Cześć wszystkim, z tej strony BroLuk i zapraszam do oglądania Gramy w Scrolls. W ostatnim odcinku niezbyt dobrze poszły mi, mm, właściwie ta jedna próba, mm, niezbyt dobrze, dwie próby i dwie nieudane. Dwa razy ją próbowałem zrobić. E, dziś wyszedł właśnie nowy patch, jest dwudziestego pierwszego października, Judgment Mode został dodany, mm, Judgment Patch tak zwany w ogóle. I właśnie tak jest, jak tu napisane, pozwala to konstruować talię z losowo, losowych zestawów kart i mm, mierzyć się z przeciwnikami na równych warunkach. Dodane zostało także Spectate Mode, co pozwala oglądać mm, gry na żywo, czy też nie wiem w sumie, czy jakieś zapisane będą gry, czy też można oglądać. Dodano czterdzieści cztery mm, scrolle. Zmieniano, pozmieniano tu y, balans niektórych scrolli, na przykład zwiększono czy zmniejszono koszt, naprawiono jakieś bugi i nowe dwa deki zostały gotowe dodane, także złoto za przegrywa, przegrane gry w multiplayer o sto procent aż zwiększono, czyli dużo. To pomaga nową, nowym graczom wejść do gry łatwiej po prostu, także mnie między innymi. Zerknijmy. No właśnie, jest też w sklepie jest właśnie mm, Judgment Week, cały codziennie będą nowe karty dodawane. Właśnie myślę, czy by czegoś sobie tu nie kupić. Może kupię tutaj Stacker, dosyć dobra z growth karta. Za sto tylko. Oczywiście za złoto. Może być, jest to common, ale dosyć fajny, fajny, fajny buff. Dobrze ich mieć sporo w talii. Mm, tutaj jest także ta fajna. Mm, plus sześć życia na jednostkę za cztery tylko, to jest rzadka. tysiąc złota kosztuje, nie wiem właśnie, czy opłaca się kupować, czy lepiej może... Także jak widać, te dwa nowe deki są o wiele droższe, nie o wiele, o tysiąc pięćset tylko droższe od tych wcześniejszych gotowych deków. Yy, dobra, zerknijmy. Tutaj jak widać można oglądać na żywo teraz gry. Nic nie ma. Żadnych gier. Dziwne. Wcześniej było. Nawet trial można single player quick match. No, no, tylko dlaczego? O, już pokazuję. Ok. Widać, która runda jest tutaj, ile jednostek na planszy i dole. No tutaj na przykład tu widać, że osiem jednostek kolei. Może zerkniemy.
Oczywiście jest także czat dodany do gry. Widać, kto obserwuje, nie może, yy, gracze nie widzą, kto, co kto pisze, ponieważ to by mogło być oszustwo. O, nowa karta Berserker z Growthu. Nawet ktoś tu zagrał. Także okej, wejdę teraz. I co w tym odcinku, to zagramy w Judgment. <clears throat> Tutaj jest opis i właśnie tutaj jest pięć gier trzeba rozegrać. I za na przykład za pięć wygranych jest aż dwa tysiące złota i trzy rzadkie karty. Co jest niezłe naprawdę. No ale pięć wygranych mieć to jest raczej sto procent ciężka sprawa. Za cztery wygrane już się złoto zwraca i dwie rzadkie karty dostajemy. To kosztuje tysiąc złota z tego co wiem, granie w Judgment albo sto shardów. Mm, tutaj mamy pierwszy raz gram w Judgment, czyli tutaj będę miał jakieś informacje. Małą ilość złota kosztuje lub shardów. A, ten pierwszy jest yy, darmowy, nieźle, fajnie, że tak zrobili. I jak widać mamy cztery karty co do wyboru i widzimy także yy, następne karty, jakie będą, yy, jakie dostaniemy w przyszłości. I także dodali opcję statystyków, widać tutaj yy, statystyk, yy, yy, ile yy, istot mamy, struktur, wzmocnień i czarów w ogóle i totalna y, koszt, czy coś takiego, różne rzeczy, z jakiego też y, rodzaju są to karty, bardzo fajna sprawa. I wybieramy czterdzieści pięć kart, tego nie mówiłem, już mówiłem w wcześniejszym odcinku, i z tych czterdziestu później budujemy sobie deck. Okej, spróbujmy. Pierwszy raz jest darmowy, także mm, nieźle. E, co tu mamy? Jaki ten deck będę chciał budować? Chyba Growth i, i Energy będzie tu dobry. Growth znam mniej więcej, o, nawet tu jest karta z Energy i tu jest nowa Sister of the Owl. Rzadka, też fajna, fajne karty do wyboru. Tu mam z tego zestawu na przykład. Okej, co tu mamy? Hmm. Tu jest struktura jakaś, w ogóle nie znam tych kart, to zajmie kupę czasu. Nie wiem, czy w tym odcinku zagram cokolwiek. Oprócz wyboru kart tutaj, bo to może być długi, długi czas, jak to zrobię, zanim... Eee...
Mhm. Jeśli jakaś istota wchodzi do gry, ta y, struktura zadaje obrażenia tej istocie. Jedno obrażenie, dosyć fajne. Siege Cracker. Tej chyba jednostki jeszcze nie widziałem w grze. Mm, pięć, y, sześć obrażeń dodatkowych na y, idola. Hmm, może w tym wezmę te State Machine. To jest Concentrate Fire, to jest dobre. Dwa ataki. Mm, fajny wybór, nie wiem, co wziąć w sumie. Może tą strukturę, ok. Tutaj pokazuję koszt oczywiście. Mm, co tutaj bym chciał? Energii nie używałem jeszcze, niestety nie mam za bardzo pojęcia. Głównie tu z Growthu mi proponują. Mm, Rally, no to znany mi czar już. Mm. To jest struktura, może ten czar bym sobie tu wziął, Rally. Mm. Zmniejsza odliczanie jednostek. Tutaj, no kurczę, to, by, to albo to bym wziął, ale jednostka za sześć, dosyć fajna, Sister of the Owl. To mamy tu w kolejności następne. Mm, drogie, drogie energie czy Sister of the Owl. Nie mam żadnych jeszcze. Nie pokazuję jakichś... A nie, sorki, pokazuję, jakie mam karty, no przecież. Jakbym mógł nie widzieć tego. Dobra, co chcę tu wziąć, to wezmę jednak to chyba. Sandpack Memorial zwiększa energię. Mam nadzieję, że to jest energii, tak, na pewno. A i tu był jeden przecież. Mm, co tutaj chcę? Mogłem jednak tą siostrę wziąć. Chyba to schrzaniłem już. Nie można cofnąć niestety. Mm, Eye of the Eagle czy kolejny Sandpack Memorial. To by, by mi dosyć energię tu zbastowało. Bym mógł sobie wziąć Violent Disappearance. Niższy jednostkę. To by było niezłe. Ok, jakieś istoty potrzebuję. Tu dobrym wyborem jest yy, Sister of the Fox, myślę. Albo Gravelock Rider. Czy coś mamy tu z Gravelocków proponowane? Berserker, ładnie. Mm. Relentless dwa. Z tego mamy do, dobieranie karty. Jednak zostanę przy Sister of the Owl. Spark. Um, Solemn Giant. Aha, to jest ten, ta jednostka. Może by... Kinfolk Ranger, nowa karta. Na pewno. dwa trzy za dwa, czy osiem cztery i płacić trzeba dodatkowo energię. To dosyć wolny ten deck. Ale jakieś istoty mi są potrzebne. Eee, mam... Może wezmę taką mocniejszą tu. A choć tu mam Berserkera.
I leczy jeden punkt życia sobie. To może jednak bym wziął tutaj tego Kingfall Ranger, a tutaj Berserkera wezmę. Tu zwiększam order. Ten to jest enchantment. Mm, też niezłe. Ale potrzebuję jednostek jakichś mocniejszych. Ok, co tu mamy? Nowy czar z Enchantment, z Growthu. Mm, dosyć fajny, jeśli się buffuje jednostkę, może być. Tutaj już dużo zależy, jakie dostaniemy karty. Mm, tak, tu mamy do wyboru aż trzy z y, Energy. Enchantment. Mm, zniszczona jednostka. Y, ba, ten enchantment y, dubluje atak jednostki i jednostka po atakowaniu jest zniszczona. Z jednej strony dobra karta, jeśli mamy coś mocnego do zniszczenia, ale z drugiej strony dosyć ryzykowny. Blast Strike. Tutaj to jest dobre do czyszczenia planszy i Gun Automaton. Jak tu wygląda? Ile mam istot? Trzy, dwa czary. Enchantments mam jeden na razie. Mm, dosyć fajne, wezmę to. Co tu mamy? Tego nie chcę oczywiście, jedynie tu szczur Beastrat do wyboru mi pozostaje. Mm, niech jest. Nie mam zbyt... Tutaj w ogóle nic nie mam do wyboru niestety. Chyba żebym z Dekaja chciał coś. Ej, niedobrze, tu dostajemy takie karty. Może być to. Tutaj weźmiemy to Elan Vital Enchantment. Tu mamy do wyboru Kanoneta. To chyba jest nowe. Creature. Przebicie ma? Nie widziałem czegoś takiego. Spiking Units nie dostaje obrażeń. Tego na pewno nie było. To nowy jakiś rodzaj. Może być dosyć fajna jednostka. trzy za dwa, trzy i Ranged Attack, Piercing. Ale w sumie i tak przecież Ranged to Spike, no. Okej, niech jest. Tu co mamy do wyboru? Thunder Surge.
Dosyć fajny czar, mocny. Ile mamy tych kart? To będzie moja druga. Eee, Scout Automaton. Dosyć fajne. Chyba wziąłem tu wcześniej. Rzadka karta. Nieźle, dużo rzadkich mi się trafia. Eee, dodaję wszystkim automaton jeden do ataku. Czy ja tu wziąłem? Eee, Gun Automaton. Jeszcze nie. Niestety, a tam było wcześniej. Jak ktoś to wiedział. Ok, co tu mamy? Overdrive. Jedynie do wyboru. Yy, wchodzi do gry na, by, yy, na początku następnej rundy. Yy, odliczanie jednostki jest zmniejszone o dwa. Ładne. Ale także dwa obrażenia, czyli to by było dobre na przykład na State Machine. Jeśli byśmy chcieli. O nie, to mi nic nie da na tym. No zobaczymy. Talii jeszcze nie tworzę. Tu niestety nic nie mam do wyboru. Ani z Growthu, ani... Mm, mm. Jest to Unleash Inner Power. To jest nowy czar, także rzadki z Growth. Yy, atak zwiększony jednostki jest zwiększony o wartość życia. Później życie jest zmniejszone do dwa. Niezłe. Tu co mamy? Hmm, wzmocnienie i Dust Runner. Chyba Dust Runnera wezmę. jeden, dwa i praktycznie niższy istoty jest trzy i mniej życia za nich. Hmm, jak tam jednostki? Zdecydowanie chyba najwięcej mi tu istot potrzeba. Niech jest. Ok, co tu mam do wyboru? Sister of the Bear. Bardzo fajna karta. cztery cztery za cztery. Lubię ją. Znaczy nie miałem jej jeszcze, ale lubię tą kartę. Grałem multi, to często się na nią nadziewam. Dosyć mocna. Atak jednostka dostaje równy y, liczbie struktur, które kont y, kontroluje do końca rundy. Nie jest zły. Nawet, ale wezmę Sister of the Bear. Clock Library. To wezmę chyba tutaj sobie. Jest także Burn, dosyć fajny czar. Ale tutaj trzy scrolle mogę pociągnąć i Overdrive'a będę mógł nawet... Yy, tutaj odliczanie jest zero, czyli po czterech rundach mogę trzy scrolle i jakbym uba użył Overdrive'a, to by było dosyć mocne. Kolejne Clock Library i Wielding. Nowa karta z Growthu.
Mm, to jest istota jakaś zero cztery. Jeśli istota jest przywołana obok Wielding, Wildling, Wielding is, dostaje jeden obrażeń, ale atak się zwiększa o jeden. Niezbyt mi się podoba, wolę Cloak Library tutaj wziąć. Stackheart, te, kupiłem tą kartę wcześniej, bardzo fajna. Buff. Kolejna Sister of the Bear. Cloak Library, czy chcę trzecią? Kanoneta dwa trzy. Ranged Attack. Hmm, czego tu mam? Hmm. Growth Energy. Porówno mniej więcej. Czy chcę Kanonetę, czy Sister of the Bear? Tu jest dosyć fajny wybór. Co w następnym mamy? Tak nie patrzę na następny zab- Kurczę, że nie wziąłem tej Sister of the Owl. Ona dostaje plus jeden atak za każdą zabitą yy, sowę. I ona jeszcze dodatkowo przyzywa sowy. To by było super. A nie, nie. Czy chcę Cloak Library, czy Sister of the Bear, czy Kanonetę? Chyba Kanonetę wezmę. Niech jest. Machine Priest. Yy, liczy wszystkie struktury. Scout Automaton. Czy ja go tu nie wziąłem? Wydawało mi się, że miałem tą jednostkę. Jest już jeden, tak. I tutaj... Aha, to by było ok, to by było fajne. To... Mm, o jeden atak zwiększa wszystkim automatons, które kontroluje. Tutaj mamy Proximity, proximity Chart. Mm. Atakująca jednostka w, w, w range jeśli jest zniszczony, dodaje cztery obrażenia. A, to są miny. Nie chcę, wolę scout. Ile mam istot? Niech jest. E, tu weźmiemy sowę. Cztery obrażenia zadaje jeś, y, struktura, jeśli jest zniszczona w melee combat. Może być. Wolę to niż mm, Vitriol Aura. Mniej obrażeń i przez trzy rundy po jednym zostaje zatruta jednostka w walce wręcz. Czyli to jest o wiele lepsze. Insta, nie, instant damage zadaje i kolejny Riget tutaj mamy i tu mamy Stone Pact i Junkyard. Może jeszcze ten jeden Riget weźmiemy sobie. Trzeci Riget do wyboru.
Eee, Potion of Resistance. Dosyć fajny czar. Enchantment. Plating także na trzy, ale to jest chyba lepsze niż to. Machine Priest, czy go chcę? Miałem go już do wyboru przed chwilą. Czy ja go chcę? Dobry jest do przemieszczania nawet struktur i leczy struktury. Mm. Rigged już mam dwa. E, potrzebuję struktur, mam pięć tylko, czyli może bym wziął jednak ten enchantment. Tak. Mm, kolejna osoba, no że ja nie wziąłem tej Sister of the Owl, największy mój błąd chyba. E, tutaj za dużego wyboru nie mamy. Kinfolk Brave, świetna karta. E, Eternal Statue, dosyć fajna karta, jeden e, wytrzymało cztery życia ma i co rundę leczy jeden punkt życia swój. Mm, czyli super sprawa. Także jest Copper Automaton. E, czy ja już mam osiem kart o wartości jeden? Mm, to jest chyba niemożliwe. Już dosyć mam kart o wartości jeden, coś mocniejszego. Struktura się mi przyda. Same takie low cost dostałem. Raged Wolf czy, czy statua kolejna. Co mamy tu do wyboru? Spark. Tu kolejna struktura totem. Yy, co tu mam? Tu mamy do wyboru trochę istot. Sparka chyba wezmę jeszcze jedną tą statuę. Jeśli istota wchodzi do gry... A, to jest to. Co zadaje jeden obrażeń istocie przyzwanej przez naszego przeciwnika. Już jedną taką mam na początku. Czy chcę kolejną? Hmm. Może niech jest. I tutaj mamy do wyboru istoty. Hmm. Jeśli Tool Initiate ma countdown zero, mogę zwiększyć jego countdown o jeden, by zwiększyć yy, siłę ataku yy, jakiejś strukturze, czyli to by było chyba dobre na state yy, machine. Weźmiemy go. Tutaj fajna karta Crown. Nie atakuje, ale yy, jeśli jakaś jednostka go zaatakuje i zniszczy, to yy, ta jednostka jest zniszczona. Kolejny sand. Potrzebuję więcej istot i to drogich istot. Niestety nic tu nie mam do wyboru takiego. Eee, także kolejny Sandpack Mem Memorial.
Eee, z Growthu mam tutaj sporo. Eee, tu trójek nie ma żadnego z Growth. Może wezmę tego Crowna. Kolejny so, y, Stone Pack Memorial. A nie, to, tego nie chcę, to jest porządek. Order. Ja potrzebuję sand. Żebym... Istota za jeden. Dust y, Runner, już go miałem. E, tu mamy do wyboru tylko wysypisko. Kolejne struktury. Katapult U G. Może być. Potrzebuję takich istot więcej, żeby... Fury, fajna karta, zwiększa, yy, zmniejsza countdown o jeden wszystkich jednostek. Mm, enchantment, Useless Contraption. Już mam czterdzieści jeden kart, czy jeszcze tylko pięć? Czy mam jakieś tu istoty? Nie, za dużo, same takie słabe mam. Mm. Blast Strike już miałem do wyboru, może być, wydaje mi się. Struktur mam dziesięć. Overdrive kolejny, czy Bombard. Mm. Zmniejsza wszystkim jednostkom Ranged i Lober y, countdown o dwa. Dosyć fajne. Wezmę to sobie. Tu mamy Gravelock Outcast. Istota chcemy na pewno za trzy. I ostatnie do wyboru mamy Ma Machinated. Mm. Od pięć atak zwiększa i zwiększa countdown bazowy o jeden. Dosyć fajny, no mam słabe istoty. Ok, teraz muszę deck zbudować. trzydzieści kart musi być. Mm. Dosyć mam tu ten wybór, przyznam. Mm. Blast Strike, yy, <laughs> Berserker. Chcemy na pewno. Blast Strike też weźmiemy sobie. Kanoneta. Jedną mam taką istotę tylko, co jest droższa. Katapulta. Mm, Cloak Library oczywiście chcemy. Overdrive do tego bym dodał. To w końcu tylko jednego Overdrive'a wziąłem, no nie. Machinated może być. Mm, Sister of the Owl.
Tu mamy statystyki, ok. jedenaście kart. Nie da się tutaj tak bardziej tych, żebym widział, co mamy. Istoty cztery, trzy struktury, cztery enchantment. Sandbag Memorial może być. Scout Automaton może być. Sister of the Bee. Mm. Eee, <laughs> Violent może być. Potrzebuję czegoś mocnego. Więcej istot. siedemnaście kart mam. Kinfolk's Brave. Po cztery istoty mam z Orderu i z Growth, z Energy Growth. State Machine. Pewnie, że chcę. Struktura kolejna. Mam więcej kart z Energy na razie, czyli może teraz w Growth. Kinfolk Ranger. Hmm. Szkoda, że tej Sister of the Owl nie wziąłem, naprawdę żałuję. Eee. <laughs> Takie tańsze istoty mamy, czy za jeden, jeden, za dwa, znaczy się za pięć, za jeden nic nie mam z istot. To nie wiem, to chyba wezmę te sowy dwie po prostu. Choć w sumie za jeden jest lepszy ten wilk, mm, Ragged Wolf. Czego wziąłem? Wydawało mi się, że brałem, ale chyba nie jednak. No niestety. Dobra. Potrzebuję jeszcze istot jakiś. Może Crown z Growth. Enchantment jakiś z Growth. Tutaj może być ten. Untainted. Unleash Inner Power. Hmm. Może Rally. Riget, czy chcę? Enchantment mam pięć, czary jakieś jeszcze. Thundersword przyda mi się. Może jeszcze Bombard, Dust Runner, istot za jeden nie posiadam chyba, niech jest to. Jeszcze trzy karty mogę tylko niestety. Struktur mamy siedem aż. Fury. Może tego Fury jednak nie. Potion o Resistant, dobry czar bardzo. I Riget chyba wezmę. Riget. Jeszcze jeden Riget by się przydał, no ale... Ta studnia też by się przydała. Nie mam tak konkretnych wallów żadnych. Hmm. Może to jest Stackert. Ale jak pierwszy zagram, to... Okej. Dobra. Za... E, Judgment First Deck. Okej, save. Okej. Teraz zerkniemy. Nie, nie mogę go zobaczyć nawet. Trochę głupie. Dobra, w tym momencie zakończę odcinek. Wiem, nie było nic, nic nie zagrałem. Ale postaram się zaraz nakręcić kolejny i wrzucić go jak najszybciej także. Trzymajcie się, do następnego razu.